Słuchajcie, mam do Was takie pytanie. Co sprawiło Wam największą radość podczas pracy na tym kółku?
No, mi największą radość sprawiło to, jak zobaczyliśmy później, w ile w to pracę włożyliśmy i w ogóle jak to wszystko, jak to wszystko zobaczyliśmy, co nagraliśmy i, i tak.
Bartuś. Super, Natasza?
A mi największą radość sprawiło, kiedy na żywo widzieliśmy dzieci z Francji.
Świetnie. A powiedzcie mi, które zadanie, które z tych zadań projektowych, nagrywania filmów czy tworzenia prac plastycznych najbardziej Wam się spodobało? Ela?
Mi się najbardziej spodobało, e, tak jak ostatnio kręciliśmy to o Francji i o Hiszpanii.
Okej. Igor?
Mi się najbardziej podobało, jak zaczynały się zajęcia i pani i wysyłaliśmy kartki.
Okej. Ala?
Mi się podobało to, gdy wysyła, wysyłaliśmy słodkości do innych dzieci.
Mhm. Nadia?
Gdy rozmawialiśmy z różnymi dziećmi z innych krajów.
Okej. Bartuś?
Mi się jeszcze podobało, jak nagrywaliśmy te filmy.
Świetnie. A co sądzicie o Pampalinim? Martynka?
Że jest za, y, zabawnym, dziw, no bo on łapie zwierzęta i taki w dziwny sposób je łapie.
Mhm. Dominika?
No, y, jest taki śmieszny bardzo, ma śmieszną czapkę.
Mhm. Juleczka?
Jest śmieszny, zapracowany, bo musi łapać te zwierzęta.
Mhm. A myślicie, że jego sposoby są skuteczne?
Nie.
Nie bardzo. Bartuś?
Y, tego opisać się nie da. On raz robi to, raz robi tamto. Y, łapie po prostu te zwierzęta po swojemu.
Mhm. Adam?
Jest bardzo crazy.
Tak jak wy, tak? Patryk?
Mi się bardzo podoba Pampalini, bo jest śmieszny, ma śmieszne sposoby na łapanie zwierząt.
Okej. Alicja?
Mi się podoba, bo jest śmieszny, zabawy, ro, zabawny, rozrywkowy i najbardziej mi się właśnie podobało w filmiku, jak jechał na rowerku po niedźwiedzia.
<laughs> Natasza?
Jest fajnym gostkiem.
Okej. Ela? Elunia?
Mi się podoba, ponieważ jest śmieszny, ma śmieszny kino, taki wygląd ma, lubi zwierzątka i takie listy do niego wysyłają.
Okay. Czy jeszcze ktoś coś... Mhm. Nadia?
Jest bardzo rozbrykany, lubi łapać, lubi tą swoją pracę i lubi łapać po prostu zwierzęta, kocha zwierzęta.
Mhm. Adam?
Jest prawie tak samo śmie- świrnięty i śmieszny jak jej Patryk.
Alicja? Bartuś.
I jeszcze powiem jedno do pierwszego pytania, że nie było lepszych, nie było rzeczy lepszych, ani nie było rzeczy gorszych, wszystko było dobrze, z każdym wyzwaniem było coraz śmieszniej, było coraz zabawniej, lepiej, nie było trudnego, łatwego, wszystko było takie same, wszystko każdy lubił.
Świetnie, dziękuję. Adam.
Mi się podoba, że mam y, najfajniejszą panią z, y, ze całej szkoły.
Tak.
Tak.
A ja mam najfajniejsze dzieci z całej szkoły.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
I jeszcze to, że po prostu te zadania są ekstra.
Świetnie, Alicja?
Ja uważam, że pani jest bardzo rozrywkowa i fajna.
Dziękuję, dziękuję. Ela?
Ela czy Ja dziękuję właśnie, że pani z nami pracuje, bo jest pani właśnie śmieszna, kochana.
Ela?
I zawsze pani da się z nami dogadać, tam nam pomaga. Ten, a poza tym lubię rysować i właśnie takie filmiki.
Świetnie, dziękuję, Patryk.
No, mi się bardzo podobało, jak pani zorganizowała to przedstawienie, które było ze Francji i z Hiszpanii. Mi się to bardzo podobało, bardzo podobało, dziękuję.
To ja wam dziękuję, bo wy pięknie nauczyliście się swoich roli, mieliście piękne przebranie i zobaczycie efekty. Będą naprawdę piorunujące. Martynka?
Ja chciałam powiedzieć, że pani jest trochę podobna do żony Pampaliniego.
Dlaczego?
No bo pani jest taka sama jak on, śmieszna, miła, zabawna.
O, <laughs> dziękuję.
Z poczuciem humoru.
Słuchajcie.
Nie ma pani wielkiego kinola.
Dziękuję, dziękuję. No może to jest kandydat na męża dla mnie, co?
A to kółko zapamiętam do końca życia.
Juleczka?
Pani nie łapie zwierząt, ale łapie fajne pomysły.
O, dziękuję, ale to razem z wami, Bartuś?
Em, jeszcze, nie wiem, może chyba każdy z nas dziękuję, że mogliśmy poznać w ogóle te dzieci, że mogliśmy do nich napisać i no, opisać siebie.
Ja myślę, że będziemy trzymać tą przyjaźń, co? I coś za rok wymyślimy z nimi.
Tajemniczy
Elunia? Tak, tajemnicze kółko. Ela?
Ja jeszcze właśnie dziękuję za, za nasze kontakty z różnymi y, ten, niepolskimi dziećmi.
<laughs> Nadia? <laughs> No tak, no nie polskie. Dobrze powiedziała Nadunia? <clears throat>
Ja dziękuję pani za to, że pani zawsze była przy nas na tym kółku, że pani włożyła tam dużo pracy bardzo. Pani ma bardzo fajne pomysły i fajnie to pani zorganizowała.
Ale to wszystko dzięki waszej naprawdę solidnej pracy i te wszystkie rzeczy to, to wy, to nie ja. Ala?
Bardzo fajnie mi się z panią pracowało i myślę, że z innymi też i no, uważam, uważam, że pani ma, jest najlepsza ze wszystkich pań.
No wszystkich.
Dziękuję, dziękuję. Przez grzeczność nie zaprzeczę. Adam?
I
I jeszcze w tym kółku lubię pracować z różnymi kolegami i koleżankami.
Super. Igor?
Chciałabym, żeby pani nas uczyła i była z nami przez całe życie.
O matko, <laughs> nie wiem, czy wytrzymam. Całe życie to strasznie długo. A co, macie tyle lat zamiar być w podstawówce, tak?
Chociaż do gimnazjum mam inne plany na życie.
Do setki. Okej. <laughs> Okay.
A jakie masz plany na życie, Patryk? Powiedz coś o swoich planach na życie.
No, plany mam takie, żebym wyjechać, żebym jak będę miał osiemnaście lub dwadzieścia lat, chciałbym wyjechać do Hiszpanii i tam zrobić swoją karierę jako piłkarz.
Opuśćcie rączki, dziewczynki. Świetnie. Dominika, jakie ty masz plany?
No, chcę zostać em, projektantką mody w przyszłości.
Super, świetnie. Bartuś?
Ale której?
Ty?
Em, moje plany na przyszłość to ogólnie albo em, właśnie uczyć dzieci, być wychowawcą właśnie w klasach od jeden do trzy lub pomaganie starszym osobom.
Super. Mhm. Świetnie, Ala?
Ja y, na temat pani to chciałabym zabrać panią do domu.
I co, miałam sprzątać, gotować? <laughs> Prasować, zmywać, <laughs> odkurzać? Spoko, mogę pomóc.
I, jeż- I jeszcze na temat życia, no to będę uczyła jazdy konnej.
Świetnie, super, Natasza?
Ja bym chciała zostać, to się mówi, animatorem filmu.
Uuu, Bartuś?
Ja tak chcę, chciałbym tak samo jak Patryk i Ala.
Razem drużynę założyć mistrzowską i wygrać puchary.
Tak. Będziemy dobrą drużyną.
Dziesięć!
dziesięć, Nadia?
Ja bym chciała y, przejąć na przykład, jak moja siostra pójdzie do pracy, al, albo mój tata, albo mama, to bym chciała po nim to przejąć.
Świetnie, Igor?
Ja e, albo zostanę mechanikiem, albo będę uczył na prawo jazdy, albo tak jak Bartek powiedział, zostanę nauczycielem.
Super.
I myślę, że się jeszcze z panią kiedyś spotkamy.
Pewno tak, może będę uczyła wasze dzieci. Kto wie? Ela?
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 Ja się to nie ogarniam. Y, ja bym chciała mm, odziedziczyć tą y, firmę po moim dziadku, y, bo ma elektryczną, taką jakby no, z prądem.
Ale opuść rączkę. Mhm. Tak.
Y, potem nie będę tłumaczyć. Y, mieć y, sklep ze zwierzątkami zoologiczny, to bardzo lubię.
To ja myślę, że to pan Palini by strzegł tych zwierząt, co? Przed wszystkimi łowcami.
Y, I jeszcze chciałam kiedyś y, nakręcić jeden film.
Super. Adam?
Ja jeszcze e, chciałbym e, mieć, e, jakbym już był tym piłkarzem, to chciałbym mieć jakieś zwierzątko.
Mhm, Martynka?
Chciałam przeprosić, że płaczę, ale chciałam jeszcze powiedzieć, że to są łzy szczęścia.
Ja też.
I tym optymistycznym akcentem zakończymy nasze nagranie. Dziękuję wam, kochani.
Dziękujemy!
Ciao, Pampalini!